Jesteśmy w miejscowości Skolity. To jest piękna część Warmii. Mamy tutaj początek sierpnia dla Was, dla Nadziemna TV. Będziemy dzisiaj rozmawiali na temat wolności, permakultury i mam tutaj ze sobą przyjemność rozmawiać też z moim dobrym przyjacielem Maciejem, który
Cześć, witam serdecznie.
tak właśnie, bohatersko nie tak dawno podjął decyzję o powrocie z Wielkiej Brytanii. W zasadzie poznaliśmy się w Wielkiej Brytanii, tam żeśmy w Anglii mieli trochę przygód, wspaniali ludzie.
To było już parę lat temu, myślę, że to mogło być około 4-5 lat temu, jak się poznaliśmy.
Kurde, jak ten czas leci.
No, błyskawicznie, także...
A my ciągle tacy piękni i młodzi.
<laughs>
No i jesteśmy tym razem w programie Bociany wracają do Polski. <laughs> Można by powiedzieć.
Można powiedzieć, dumne bociany z otwartymi skrzydłami, wypiętą piersią. Także jest pięknie, kochani, jest pięknie.
Aha. I w ogóle nie brakuje tutaj tak naprawdę paradoksalnie faktycznie boćków.
Bocianów to jest było mnóstwo, już mijaliśmy dzisiaj.
Maciej jest tutaj po to, żeby nam więcej szczegółów opowiedzieć, o czym zaraz na pewno nie omieszka zrobić i wprowadzić nas.
Mhm.
Sprzętowe zmiany. Okej, ale ci sami ludzie, <laughs> to sama tematyka.
Tak jest, to samo miejsce.
Mhm. Więc ja chciałem tylko powiedzieć, że już od kilku lat rozglądam się za podobnymi inicjatywami. Ja sam tutaj rozkręcałem projekt pierwszej wioski lechickiej Solaris kilka lat temu, mający na celu zjednoczenie społeczności właśnie pod kątem nie tylko wolności, bo to jest bardzo szeroki kontekst tego słowa, ale takich kwestii jak wspólne uprawianie ziemi, edukacja, wspólna jakby ochrona zdrowotna przez ludzi, którzy rozumieją, czym jest faktycznie zdrowie człowieka, nie w kontekście farmakologii zaawansowanej, czyli sprzedaży chemii poprzez różnego rodzaju dealerów narkotyków, tylko ludzi, którzy się zajmują przede wszystkim prewencją i żeby utrzymywać społeczność w dobrym stanie świadomości, ducha i tym samym zdrowia. Także to są rzeczy, które jakby łączą nas bez względu na to, jakich jesteśmy wyznań, partii, czy nawet jakiekolwiek inne podziały próbują nam w społeczeństwu tutaj wmawiać. Po prostu zdrowie, wolność, blisko natury. Tu jest jakby kontynuacja tego pomysłu. Ja ze swojej strony cieszę się, że mucha mnie gryzie.
<laughs> Musiałem zejść.
To znaczy, że żyjesz, to jest bardzo dobry sygnał, słuchaj.
Tak,
Żyjesz, odczuwasz i jesteś wśród natury, bo inaczej by muchy nie było.
no tak jest.
<laughs>
Tylko końska taka, tutaj jest ich trochę.
Aj, to...
No, pomyliłam je z kuniem. W każdym razie chcielibyśmy tutaj nie tylko może podpromować, bo to jest jeden z celi, ale też może zachęcić Was do tego, żebyście popatrzyli na Towarzystwo EcoPride, jest stowarzyszenie, które zajmuje się właśnie udostępnianiem gruntów w bardzo przystępnych warunkach, korzystnych. Zaraz o tym właśnie więcej powiem Maciej. No i oczywiście dla wszystkich chętnych, bo to nie jest tylko dla lokalnych, lokalnie mieszkających tu ludzi, żeby wspierać tę inicjatywę. No i może pod kątem tego, żeby w przyszłości rozważyć przeniesienie się tutaj. Oczywiście to się będzie tyczyło każdego mieszkańca Polski, nawet tych, którzy mieszkają za granicą, może nawet zwłaszcza tych, tak, że tutaj wielu z naszych przyjaciół wróciło do Polski, rozpoczęło ten dumny ruch bocianów powracających, bo bocian to jest taka, można powiedzieć, patriotyczna, takie patriotyczne stworzenie, tak? Pomimo tego, że często wylatuje gdzieś tam daleko, daleko, ale zawsze pamięta o tym, żeby wrócić i tym samym zacząć gniazdo i też dzieci są bardzo ważną symboliką, tak? Przy bocianach, no bo przecież dzieci to nowe życie, to przyszłe pokolenia, a co może się bardziej liczyć niż właśnie one? Dlatego myślę, że warto o tym pamiętać.
Dokładnie tak, wiesz co, Ari, to pozwól, że ja tutaj
To chodź, odwrócimy teraz do słońca. Okej.
chwilę poopowiadam.
Na to z tyłu nie patrzcie, to jest może...
O, jeszcze trochę, jeszcze trochę, jeszcze trochę.
O tak.
Dobra, jest pięknie. <laughs> Jest piękne. No dokładnie, ale jeżeli mówimy o zdrowiu, o życiu w zgodzie z naturą i tak dalej, to myślę, że wielu z nas w tym momencie ma takie sygnały i coraz bardziej czuje, że ta natura nas woła, że tej natury potrzebujemy i żeby być w dobrym stanie, że tak powiem, ciała i umysłu, ta natura jest niezbędna i ja też całkiem, całkiem niedawno, bo na początku maja, powiedzmy tego roku, tak, tego roku postanowiłem, że mam właśnie dosyć, dosyć już tego betonowego pudełka.
2021.
Mieszkałem 6,5 roku ponad niedaleko Londynu i zawołała mnie natura, zawołały mnie tutaj Warmia, Mazury, zawołała mnie Olsztyn, a tak naprawdę Jednym z powodów, który się tu pojawiłem, to jest właśnie Stowarzyszenie EkoPride i znajdujemy się właśnie na terenie, gdzie będzie powstała <clears throat> taka, nazwijmy to w skrócie, <clears throat> ekologiczna osada. Tu na tym terenie, na którym się znajdujemy, będą właśnie uprawy permakulturowe.
Mhm.
Na ten moment planujemy około 1,5 hektara właśnie upraw permakulturowych.
Może coś palcem pokaż, tak żeby tak...
<laughs> Także tutaj na tym terenie będą uprawy permakulturowe.
Tak. Jesteśmy na takim troszkę wyniesieniu lekko ponad tutaj terenem, więc tu jest taki, można powiedzieć, pagórek. Ale zaraz pójdziemy troszkę niżej, tak? Bo tam będzie jeziorko, tak?
Możemy tam zejść, dokładnie.
Coś w tym stylu. To możemy powoli chyba...
Możemy tego. Gdzie zejdziemy tam?
Prowadź w ogóle, jak ty uważasz, że... O, widzę może tam...
Wiesz co, przejdźmy się kawałek na tego,
Dobra.
do przodu. Także teraz po tym terenie, po którym chodzimy, będą uprawy permakulturowe naszego stowarzyszenia, a nasze stowarzyszenie to będzie znacznie więcej niż tylko uprawy ekologiczne, czyli tak naprawdę to, co jest nam niezbędne, zdrowe ekologiczne jedzenie jest nam niezbędne, żebyśmy żyli długo w zdrowiu, szczęściu i żebyśmy mogli spełniać swoje zadanie, swoje tutaj marzenia i swoje, że tak powiem, misje, które tutaj mamy do zrobienia.
Mhm. Jak to powiedział Hipokrates, niech pożywienie będzie twoją medycyną, a medycyna pożywieniem.
Tak jest. No, także tutaj jesteśmy na tym terenie, może się jeszcze chyba wrócimy. Jesteśmy tak naprawdę pół godziny od Olsztyna w wiosce Skolity. I co jest piękne, to ta ziemia, ten teren nigdy nie uświadczyło żadnej chemii, żadnych pestycydów. Wręcz przeciwnie, tutaj stada krów dzisiaj na rano nas obudziły i pięknie muczały i one nam tu pięknie glebę tutaj ekologicznie <laughs> i najbardziej naturalnie jak się da ubogacają, dobrze wiecie o czym mówię. <laughs> Także myśmy...
No wiem, bo właśnie przed chwilą się pośliznąłem. <laughs>
No widzisz, no to sama natura, ale nie ma się czego bać.
Tak jest.
A do tego Stowarzyszenie EkoPride będzie znacznie większą ideą niż tylko uprawy permakulturowe, bo też tu będzie taka przestrzeń dla ludzi tak naprawdę. My nie chcemy budować osady po to, żeby się zamykać przed ludźmi, przed światem, żeby się teraz zamurować i zrobić wielkie barykady.
Hermetycznie tak, uciec.
Tak, bo my jakby nienawidzimy całej reszty, my kochamy cały świat, kochamy ludzi, kochamy naturę i chcemy właśnie dlatego powrócić do tej natury, ale nie po to, żeby się zakopać w lesie, tylko po to, żeby cieszyć się na co dzień tą naturą, żeby ludzie mogli przyjeżdżać, żeby mogli sobie u nas Przebyć jakiś tam krótszy lub dłuższy czas, żeby mogli się edukować pod kątem natury, pod kątem świadomości, żeby mogli sobie tutaj przyjechać z rodziną, świetnie się bawić, edukować się właśnie pod kątem tego, jak żyć długo, zdrowo i szczęśliwie.
Trochę przypomnieć sobie, nie? Jak to jest, tak?
Jak to jest, bo bardzo, wiesz co, bardzo zresztą nie ma się tu dziwić, bardzo wiele osób w tym momencie potrzebuje takiego naturalnego resetu i to po prostu jest naturalne, to jest coś, co odczuwamy, że ta biegnąca kultura nas już przytłacza i kontakt z naturą jest niezbędny. Kontakt z naturalnym jedzeniem, czy po prostu naturalna dieta, jak najbardziej naturalna, no w tym momencie nie jest łatwą rzeczą, szczególnie kiedy idziemy na zakupy do supermarketu, gdzie wszystko jest chemiczne, z pestycydami, z różnymi innymi chemicznymi związkami, a jakby coraz bardziej ten system sprawia, że odchodzimy od tej natury, a natura woła nas coraz głośniej, także będzie tutaj piękna przestrzeń po to, żeby przyjść, żeby poczuć tą naturę, żeby spędzić tu czas, żeby, jeżeli masz jakieś właśnie talenty, że jeżeli masz jakieś coś, co masz związanego z rozwojem, z naturą, z uprawą naturalnych czegokolwiek, czy jeżeli robisz rękodzieło, czy coś, co pochodzi od ciebie, od serca i będziesz chciał tutaj to jakby oddać ludziom, to będzie właśnie fajna przestrzeń, żeby się dzielić tym, co mamy, tym, co mamy najlepsze, tym, co płynie od człowieka, a nie od maszyny, od korporacji. I coś, co jest naturalne, a nie jest chemiczne.
Tak. To tak można trochę powiedzieć taką oazę spokoju i dobrostanu.
Dokładnie tak.
I chcecie tutaj stworzyć. To znaczy tak, no pomysł jako tako może nie jest pierwszy sam w swoim rodzaju, no bo takich inicjatyw powstaje trochę w Polsce i całe szczęście, bo ludzie się przebudzają i to jest po prostu przypomnienie sobie, co jest tak naprawdę istotne, tak?
Mhm. Mhm.
To nie jest żadna <laughs> sekta, żaden kult, żadna jakaś fanaberia, żadne jakieś ekstremalne, ekologiczne patrzenie na świat, typu, wiecie, jak tu dużo ekstremalnych tego typu koncepcji.
Mhm. Żaden ekstremizm, tylko po prostu zdrowy rozsądek.
Tak, po prostu.
Zdrowy to jest słowo, które teraz coraz bardziej do nas wraca, bo po prostu inaczej się nie da.
Pomówmy może, Maćku, teraz może takie kilka specyficznych tematów rzućmy, żeby nie było, że mówimy teraz o ogólnikach.
Mhm. Mhm.
Po pierwsze, czy jest to ziemia do kupienia, czy to jest do dzierżawy, jakie są warunki, jakie cenowe i jak wygląda to areałowo?
Wiesz co, teraz To, o czym mówimy, czyli generalnie teren osady, uprawy permakulturowe, czy tutaj ta przestrzeń dla ludzi na różne kursy, szkolenia, festyny, oczywiście jak najbardziej powiązane tutaj z ekologią i naturą. To jest coś, co tu będzie, co będzie sercem tego terenu i coś, co tworzymy dla ludzi, ale też taka przestrzeń, wokół której można żyć.
Mhm.
Na przykład tutaj za nami musielibyśmy podejść kawałek, możemy się przejść.
To może przejdźmy się dalej.
Tak naprawdę Stowarzyszenie EcoPride powstaje w dużej współpracy z firmą Trineo, która w bardzo, że tak powiem, wyjątkowy, unikalny sposób sprzedaje ziemię. Właśnie zmierzamy w kierunku mojej działki, na której wczoraj rozbiliśmy namioty i paliliśmy ognisko. Rano obudziły nas krowy naszego sąsiada Marka. <laughs>
Mhm. Czyli można powiedzieć, że inicjatywa jakby na pierwszy plan wychodzą ludzie, którzy mogliby tutaj rozpocząć uprawy ekologiczne, jak również ci, którzy by chcieli w jakiś sposób tutaj lokalnie wyrabiać produkty rękodzielnicze, które by były w jakiś sposób odsprzedawane z powrotem do społeczności, tak? Oczywiście na tym będzie bazował jakiś fundamentalny obrót lokalnej gospodarki, takiej mikrogospodarki, która by się tu mogła stworzyć.
Dokładnie tak. Chcemy tutaj zjednoczyć po prostu ludzi, którzy robią fajne rzeczy, które tutaj jakby rezonują z tą całą ideą.
Fajnie. Mhm.
Jednocześnie będzie możliwość, żeby się tutaj dołączyć. Będzie też możliwość, żeby tutaj dla nas, z nami współpracować, uprawiać tutaj tą ziemię, tą permakulturowe nasze uprawy.
Mhm. Tak, tak.
Ale też jest dzięki firmie Trineo jest możliwość po prostu kupienia ziemi. Tu na wprost nas jest na przykład moja działka, którą ja też posiadam dzięki firmie Trineo. Parę tygodni temu koparka jakby tutaj trochę mi staw poprawiła i to jest 3000 metrów kwadratowych, które mam dzięki Trineo.
3000, 30, czyli 30 arów, tak?
30 arów i kwota, którą za to płacę, to jest 300 zł miesięcznie.
Mhm. Tu pokazujemy od razu kamerą, tutaj jest to wywyższenie lekkie, tutaj w tym miejscu, tak? Tutaj mają być te uprawy permakulturowe.
Mhm.
Tutaj z Maćkiem właśnie stoimy.
Tak to wygląda. Tam za łóżką będą uprawy permakulturowe.
Pięknie jest, Macieju, naprawdę jest tak pięknie.
Jest przepięknie.
Ja myślę, że dodać warto jedną Drobną rzecz, nie słychać w ogóle cywilizacji. W ogóle.
No.
I tutaj te ziemie nie były pryskane do tej pory chemią, bo tak naprawdę powiem Wam, to są przede wszystkim łąki i tutaj te rzeczy stały w takim stanie już od wielu lat. Widać, że to nie było uprawiane od wielu, wielu lat.
Mhm.
Co więcej, widzieliśmy tutaj kilka takich gospodarstw z takimi ludźmi, można powiedzieć, kolorowo świadomymi, <laughs> bo to widać i to się czuje. Także tutaj jest pewnego rodzaju, powoli ludzie się zaczynają gromadzić, takie zagłębie troszkę się tworzy świadomości.
Mhm.
Jak daleko do Olsztyna?
Pół godziny.
Pół godziny trasy od Olsztyna, niedaleko.
Tak, bardzo, bardzo tego, bardzo fajnie, bo jednocześnie jesteśmy na głębokiej wsi, jakby też odcięci od całej reszty, ale jesteśmy pół godziny od stolicy regionu, także jest błyskawicznie, żeby dojechać, że tak powiem, do tak zwanej cywilizacji.
Mhm. I teraz mówisz, że działki są wielkości 30 arów, czyli 3000 metrów kwadratowych.
Tak jest, tak jest. Ja za tą działkę płacę 300 zł miesięcznie i to jest to moja działka, którą podpisałem notarialnie, także myślę, że nie będziemy tutaj się zagłębiać jakby w temat, jak to dokładnie działa i funkcjonuje.
Mhm.
Najlepiej odzywać się po prostu do mnie, jeżeli chodzi o same posiadanie gruntów tutaj w tym terenie i też jakby z drugiej strony jeziora.
Do ciebie. Aha. Mhm. Mhm.
Ale jeżeli chodzi o EcoPride, to jest to coś, co jest jakby niezależne od sprzedaży tych gruntów. To jest coś, co robimy dla ludzi, żeby ludzie tu mogli żyć, funkcjonować w zgodzie, odpoczywać tak naprawdę w zgodzie z naturą, cieszyć się naturalnym jedzeniem, edukować się, rozwijać się.
Mhm. A powiedz, możesz coś powiedzieć o ziemi, jakiej jakości jest ziemia? Jakiej klasy?
Wiesz co, ta ziemia to jest czwarta klasa, czyli to jest ziemia rolna, to jest nieużytek rolny.
Okej. To nie jest źle, to jest dobra ziemia, to tutaj na pewno będą rosły <laughs> rzeczy. Bez...
Tak, tym bardziej, że my to zrobimy też w formie permakultury, czyli tak skrzynkowo, że tak powiem, w naszej części też będą, no, nieważne, wypadło mi słowo.
Mhm. Mhm. Okej. Jest coś takiego jak biodynamiczne ogrodnictwo, nie wiem, czy słyszałeś.
Tak jest, tak jest.
To jest taki, można powiedzieć,
Chodziło mi o szklarnię, słuchajcie, szklarnię, no, dobre słowo.
o szklarnię. Okej, no to oczywiście, szklarnię jak najbardziej. Okej. Niedaleko jest jeziorko. Tak jak mówiliśmy Wam, to jest część Warmii, także jest tutaj trochę jezior w okolicy.
Też wiesz co, mogliśmy wspomnieć o tym, co będzie niosło całe stowarzyszenie ze sobą, bo tak naprawdę
To choć jeszcze raz do słońca się, chyba że chcesz jeszcze pokazać jakiś teren.
nie, możemy tutaj śmiało stać.
Dobra. To za nami jest Maćka areał.
Mhm.
No i proszę, kontynuuj.
No bo Samo Stowarzyszenie EcoPride to jest nie tylko ten teren, tylko też jakby będzie platforma edukacyjna z tym związana. A jest to temat znacznie szerszy niż tylko ten kawałek ziemi, bo chcielibyśmy, żeby takie wioski powstawały tak naprawdę w wielu, wielu miejscach, jak najwięcej się <laughs> tylko da, żeby takie przestrzenie powstawały dla ludzi i były to mocno, że tak powiem, przemyślane przedsięwzięcia, ponieważ no, wiele takich wiosek miało powstać i nie powstało z wielu przyczyn.
Mhm.
Często po prostu były to przyczyny finansowe, były to przyczyny, że ludzie mieli różne, różne pomysły, a to, co my tutaj wspólnie z Markiem Klemutem będziemy tworzyć, to jest jakby taka już mocno, mocno zaawansowana idea, która ma po prostu strukturę i która będzie funkcjonować i będzie się mnożyć na różne inne przestrzenie.
Miałem okazję, jak i przyjemność poznać dzisiaj Marka. Faktycznie no, rzadko się spotyka takich wizjonerów i biznesmenów przy okazji, czyli człowiek, który łączy pasję, pewnego rodzaju ekologiczne zamiłowanie, takie wręcz można by powiedzieć filantropijne, z twardo stąpającym po ziemi stopami na zasadzie tego, że to musi być wszystko logiczne, spójne.
Mhm.
Dla ludzi, którzy idą tylko za wizją, którzy po prostu pojechali raz, dwa, trzy razy na festiwale.
I lecą na hura i wierzą w to, że po prostu jakoś to się uda. No często to się niestety nie udaje, a jakby tutaj mamy ogromne zaplecze i to jest coś, co się zaczyna dziać, coś, co nabiera mocy prawnej i tutaj na wiosnę ogromna, ogromna praca się rozpocznie, ale też mamy po prostu mnóstwo ludzi, którzy chcą takie rzeczy tworzyć, którzy są zainteresowani, którzy chcą w tym pomagać, wspierać i też brać po prostu udział, bo zapraszamy wszystkich tutaj najchętniej z tego regionu oczywiście, ale nie tylko, którzy po prostu czują temat ekologii, czują temat natury i chcą po prostu w tym działać.
Tak. Dokładnie, moi drodzy. Czyli można by powiedzieć, że przyszła wiosna to już będzie dosyć duży ogień.
Mhm, tak jest.
Cieszymy się z tego bardzo. Ja niedawno miałem okazję też rozmawiać z niesamowitym wizjonerem, architektem Szymonem, o którym trochę później wyemitujemy tutaj materiał na Nadziemnej. Zapraszam Was bardzo do śledzenia tego, tak? Bo to są na pewno ciekawe rzeczy dla tych z Was, którzy rozumieją wartość, jaka z tego płynie. Chyba nie trzeba Was zachęcać bardziej, więc może śledźcie nas, subskrybujcie, puśćcie łapkę w górę lub też nawet udostępnijcie dla tych znajomych, którzy poszukują miejsca na tym pięknym świecie, żeby się osiedlać.
No i co, Maćku, jeszcze coś może na koniec dorzucamy, czy na ten moment nie ma co przegadywać, łapiemy się za szpadle?
Wiesz co, jest dokładnie tak, nie ma co za dużo gadać, zresztą to o tym często, często mówimy, nie ma tutaj co rysować niestworzonych rzeczy, trzeba po prostu pracować, trzeba pracować nad sobą, trzeba pracować nad tym, co jest wokół nas, bo całego świata nie zmienimy, także zacznijmy od siebie, zacznijmy od tego, co jest wokół nas i twórzmy to, co jest piękne i to, co my możemy dać światu.
Mhm. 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 To na sam koniec zostawimy Twój może e-mail, jeśli będziesz tak dobry, tak? Może jakiś kontakt, żeby znaleźć informacji więcej.
Wiesz co, myślę, że można mnie znaleźć na Facebooku, na profilu Maciej Michalak, Twój kawałek Mazur. Także zapraszam, zapraszam.
O, ekstra. Ja również zapraszam, dołączam się do tego. Jeszcze tylko dorzucę, że naprawdę energia, wibracja tego miejsca robi to, co my wszyscy potrzebujemy. Dzisiaj rano wstałem przed piątą, poszedłem się kąpać i jogę trenować niedaleko. Wracając, zerwałem sobie z dzikiej jabłoni jabłka i słuchając po prostu tych wszystkich ptaków i tych owadów, <laughs> czułem się po prostu najszczęśliwszym człowiekiem na świecie.
Pięknie.
Dawno, dawno nie czułem czegoś tak wspaniałego, także zdecydowanie Was zapraszam, wszystkich fanów ekologii, przebudzenia, Anastazji. To jest to miejsce, to jest ten czas, także działamy, kochani. Cześć!
Pozdrawiam, cześć.